'Cause I'm a fire starter.
Witam was bardzo serdecznie, z tej strony Raiden. Wraz ze mną jest mój kolega.
Siemanko, jestem Shanger.
Jesteśmy w grze FEAR 3, z której postanowiliśmy nagrywać serię Zagrajmy Wy. Jest to nasz pierwszy film na YouTube, więc prosimy o waszą wyrozumiałość. Uprzedzam, że wcześniej mieliśmy już kontakt z tą grą, więc mniej więcej wiemy co i jak.
Możemy zaczynać.
Dobra, zaczynamy. Miłego oglądania.
Oczywiście intro.
Three were brothers, prototype commanders in the emerging field of psychic warfare.
Jak zwykle.
I was the favorite. I gave them what they wanted. I gave them blood. They say the synchronicity with my mother made me homicidal. He was the first prototype. His enhanced reflexes made him an unstoppable killer. When my brother found me, he put a bullet in my head, but our psychic link never broke. Like a curse, bound by blood.
The questions. We know you're the prototype. We know you killed your brother. Kill. Where is she hiding? Kill them. Brother. Brother.
You can't save her. You're 1,000 miles away. And then you find us. She's gonna bleed.
I agree we must escape, but for her?
O, wreszcie to. No to lecimy.
No ten moment.
Dobra, znowu ten moment.
Jezus Maria, nie mogłem trafić. <laughs> Nic nie mogłem trafić.
Co jest?
Koleś stał nieruchomo, a ja nie mogłem trafić.
Dobra, teraz Alma. Nie, ja się odwrócę. Kurde.
Nie możesz się odwrócić, nie dasz rady. Nie masz psychy. Się mnie wykładałem.
Dawaj mi karabinek.
Co?
Dawaj mój karabinek.
Ja będę po lewej.
No, to mi zasłoń, tak.
<laughs> O.
O.
Mapa.
How quickly it all returns to you.
Kurde, nadal mam małe ścinki.
Ja już nie mam. O dziwo. Tu.
Bo dałeś na normal, jednak dałem na high, więc...
No i tak wtedy chodzi mi tak samo praktycznie. Kurwa mać. To chyba nie tutaj, wiesz. Ła! Aha, się dziwię, czemu mi tak ekran się czerwieni.
Gdzie to miało być, lol?
A tu! Ja pierdzielę.
A.
Jakiś teleport. Się głównie nie strzela z tych rączek.
To się zamień. No, ej, padłem.
Ja się nie mogę.
Fajnie.
Ała.
No.
O.
<laughs> Dobra, spoko, spoko.
Super, super!
O Boże, co za noby z nas.
Beki. Ach, dobra. Jak można paść tutaj? Nie, nie.
Właśnie nie wiem, to wstyd.
Dobra, przynajmniej teraz jestem w postaci człowieka, a nie w tego gówna. Już, nie żyją wszyscy.
To kontrol mogę się. Czemu tak mało ammo? Że jak to czerwony ekran szybko.
No. To nawet nie jest najwyższy poziom.
<laughs>
Co tu?
Się pchasz.
A. Gin. Trzeba mu władować w jednego kolesia, żeby zabić. No nie. No nie.
No nie, teraz oczywiście. Ten moment.
No. Podzieliłeś się?
Nie. <laughs>
No, fajnie masz. Nie, nie chcę iść pierwszy.
Czekaj. Co to jest?
Ja muszę zabić kogoś szybko.
Gdzie ty pobiegłeś?
Zaraz się odmienię.
Care with your flashlight.
O nie.
It will give you away.
No, no i dupa.
No to się zamień znowu.
No ale to trzeba tu czekać chwilę. Ja nie potrafię strzelać tych tam.
No to się nałóż. Wstyd przynosisz.
Super. Na pewno heady z tego lecą.
Sobie przypomniałem ten klimacik.
Jaki?
No, Sfira.
A.
<laughs> Fajnie go wykopałem.
No, to spadnę.